Cześć, witam Was wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała Pauliny i Hani. E, dzisiaj chciałem Wam pokrótce tak powiedzieć, e, jak u mnie sprawuje się ten ruszt. Teraz mogę więcej coś powiedzieć o tym ruszcie, bo są mrozy. Zobaczcie, mrozy, stoję. Stoję na tym ruszcie, no już prawie pod sto kilo ja ważę. I nic się nie dzieje, nie? Jeżeli tu właśnie chodzi o mnie. Zobaczcie, ruszt plastikowy. Pod spodem ładnie posprzątany, bo żona sprzątała ostatnio. I no jeżeli u mnie, jeżeli chodzi o mnie, no właśnie mówię, ten ruszt się sprawdza. Przy mrozach, myślałem, że jak będą mrozy, to to popęka. U mnie się sprawdza. No są różne opinie, no ja mówię, ja jestem zadowolony z tego rusztu. Nie wiem, ktoś może kupuje jakieś inne te plastikowe i się łamią. Ale mówię, no ja stoję, zobaczcie, stoję. Skaczę po tym i się nic nie dzieje. No mrozy są teraz takie już ino większe mrozy też, zobaczymy jak to będzie, ale mówię, na razie się sprawdza u mnie. Podzieliłem to na takie mniejsze kwadraciki, jak możecie zobaczyć, żeby łatwiej było sprzątać. To głodne jesteście? Czy nie jesteście? Dziesiątko. Patrzcie. Wyjedzone. Dużo im nie sypię. Mówię, ten ruszt plastikowy jest drugi rok u mnie i w tygodniu rzucę filmiki ze Stargardu dla Was. Myślę, że będą dwie części, chociaż nie wiadomo, przy tej pogodzie to... No i zobaczcie, tutaj mam podzielone te ruszta. Mam takie kwadraty po, po osiem sztuk, po sześć sztuk. Bo ja, ja tych ruszt na razie nie, nie myję, nie? Jakoś one same się... Tylko wiadomo, tutaj odchody jak są pod spodem, no to zrzucę. Wcześniej zamiast tego... O, też się ganiają na jajka.
Wcześniej no nie było tego rusztu. Było na podłodze. No i wiadomo, że jak jest na podłodze, no to też jest dobrze, no bo go gołębie muszą mieć styczność z tymi bakteriami. To właśnie też jest dobrze, a... Ale mówię, no u mnie jest taka, że od spodu jest wilgoć straszna. Od betonu idzie, bo to beton jest ziemia pod spodem, idzie straszna wilgoć. No i dlatego u mnie jest tak, że nie, no nie, nie jest na podłodze, nie jest ani to w powietrzu ten gołębnik. No mówię, jest jak jest i dlatego się zdecydowałem na te ruszta plastikowe, żeby gołąbki nie miały styczności z tą wilgocią ogólnie, nie? Bo przecież nic, nic złego nie, nie jest, jak jest sama podłoga na betonie i albo na, na ziemi, to przecież też gołębie mają styczność z tym, to nic złego się im nie dzieje, nie? Ale no mówię, u mnie jest wilgoć i nie chcę tego, żeby było, po prostu chcę, żeby były w miarę czyste. Ściana standardowo odkryta, trzy i pół metra szerokość gołębnika, długość jest cztery pięćdziesiąt, no wysokość jest ponad dwa metry do góry. Najwięcej tutaj gołębi miałem siedemdziesiąt sztuk. I myślę, że tak maksymalnie do stu, do stu to już jest, więcej nie ma co trzymać. Wiadomo, żeby się chciało, żeby te gołąbki latały, no ale słuchajcie, ja nie mam, nie mam warunków do tego i też czasu, no bo jakbym był w domu i mógłbym z nimi tutaj siedzieć, no to wtedy to może bym spróbował je wypuścić, żeby polatały trochę. No wiadomo, żebym chciał, żeby pozbierały trochę, bo to dla nich jak najwięcej witamin jest, one sobie lubią pozbierać. No ale jest jak jest, no nie zmienię tego. Może w przyszłości, jak się zbuduje jakiś inny gołębnik albo w innym miejscu, no to wtedy będą gołąbki puszczane. No na, na ten moment nie mam takiej możliwości niestety i muszą zaakceptować to, co, co tutaj jest. No staram się, żeby miały tutaj, staramy się, żeby tutaj miały warunki jak najlepsze.
Fajny filmik nagrał Sebastian. Sebastian Pyrzycki na swoim kanale na YouTubie. Co dodawać tam dla gołębi, jakie preparaty. I zgadzam się z nim, że po prostu no czasami lepiej się opłaca w ogóle nic nie dawać dla gołąbków, nie? Bo to wszystko tylko pro bicie kasy, kurde, a gołąbki chemią faszerowane, no nie jest. Ale jak ja tutaj nie ma możliwości, to właśnie zgadzam się z Sebastianem, co tam wszystko powiedział w tym filmiku, że im mniej dajesz, tym le- czasami lepiej to wychodzi niż, niż faszerowanie tych gołąbków. No, u mnie, że nie ma tej możliwości, że one są wypuszczane, nie mają możliwości zbierania, no to podaję im, wiadomo, podaję im. Tutaj jest właśnie ta mieszanka dla krótkodziobów. Nie ma grochu, nie ma kukurydzy, jest tylko same drobne dla nich, tak? I, i tylko taką karmę stosuję, bo przy tych krótkich ona mi się najlepiej sprawdza. Mamki sobie lepiej radzą niż jak wcześniej było to z grochem. Młode były duszone, dusiły się od tego grochu albo nie karmiły ich. No jeżeli chodzi o preparaty, jakie poda- ja podaję, no to muszę podawać, słuchajcie, no bo one nie są wypuszczane. Dlatego mówię, ja nie jest tego za dużo, ja tam nie. Takie do, dodaję Tolisana, to są witaminy, elektrolity. Tak jak wcześniej było na tym filmiku, Wam pokazywałem. Do wody dodaję ten Avidres Plus zakwaszacz. Po kuracji na żółtego guzka i na odrobaczanie, no daję elektrolit i probiotyk, Brocampa. Ja zawsze go używam. No i jak są, jak już przed sezonem lękowym, w sezonie lęgowym, to daję e, Dolwit, Dolwit lęgi, Dolwit lęgi i Wispumin. I to jest tylko to, co daję ja. Na żółtego guzka no trichonizadol roniz, lub ronizadol, na odrobaczanie perantesan.
Tam Sebastian też fajnie robi te kołacze takie, to jak mój dziadek kiedyś świętej pamięci, wujek, też właśnie chodzili na glinę po prostu. Kopali glinę gdzieś na polach i dodawali do tego różnych tam, nie wiem, jakichś zielonych rzeczy albo soli troszkę. Mieli takie, albo cegłę kruszyli, no takie są różne, różne takie stare metody. No ale na to, co tutaj mają te gołąbki, mają ubogi, ubogi dostęp do właśnie do takich rzeczy. To i tak myślę, że są w dobrej formie, no na to, co jest tutaj. Zima na razie jest bez żadnych strat. Gołąbki wesołe, gruchają. Trzy młode się uchowały na zimę, trzy te tiplerki. Jeden jest w garażu cały czas. Będą na mamki, będą na mamki. Tam pa- paru hodowców pytało mnie właśnie, co tam podaję, że takie gołąbki są. No nic takiego szczególnego nie robię z nimi. Dbam tylko właśnie i żona, żeby właśnie miały czystą wodę. No i karma. I tak myślę, że do gołąbków to trzeba mieć rękę po prostu. Tak, takie mam zdanie i że jeżeli ktoś nie ma ręki do gołębi, to teraz mrozy przyszły, to zaczęły się na jajka ganiać. Wszystko praktycznie już w parach mam dobrane. Tu macie te środki, wszystkie, co chciałem wam pokazać właśnie, jak to Wispumin i Dolwit Lęgi jest na, na, na w sezonie lęgowym. Podaję elektrolitem Probak, jak jest po jakiejś kuracji, czasami też podaję go tak normalnie w tygodniu. No i te Avidres Plus i Tolisana witaminy, elektrolity.
I mówię, no to, to jest taka hodowla amatorska. Nie ma dużo gołąbków. Mówię, fajnie, kiedyś może się uda moim marzeniem, żeby gołąbki wypuścić i żeby polatały trochę. No, na ten moment niestety. Tu tiplerki, sepele. Mówię, nic. Tak planuję, myślę, żeby jakąś nową rasę wprowadzić do gołębnika. Ale to zobaczymy. Nic nie mówię na razie. Zobaczymy z czasem. Ty co tutaj robisz, siemanko? Pokaż się. Samczyk motora. Fajne, one mają takie upierzenie, powiem wam. Trzy takie mam samczyki. Wszystkie samczyki takie mam. W takim upierzeniu, nietypowym. Taki, aby to taki krwisty, brązowy. Zobaczymy, co to będzie z tego w tym roku. Tutaj jest ten następny samczyk, też takie upierzenie ma. Same samczyki takie wyszły ciemne, o. I tutaj jest ten trzeci, o, samczyk. Wygląda jak samiczka, nie? Ale to mówię. O, i to jego brat jest. Trzy takie. Mówię, to było na tyle. Tak właśnie pokrótce chciałem powiedzieć, co stosuję, jak się ruszt sprawuje u mnie. W hodowli wszystko dobrze na ten moment. Bez zmian. Nowa rasa będzie wkrótce jakaś. Na pewno coś dokupię, żeby coś było innego w gołębniku. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania, do oglądania i subskrybowania mojego kanału. Hejka, trzymajcie się.